Miał to być normalny, zwykły odcineczek z Matrunerowic i słuchajcie, dzisiaj coś wam pokażę, co znalazłem u siebie. Nie wiem, moi drodzy, jest to drugi odcinek, oczywiście dzisiaj był już jeden odcineczek na kanale, więc mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę pod tamtym filmem. No i widzieliście, co się pozmieniało u mnie oczywiście na Matrunerowicach. Więc moi drodzy, w tym momencie zostawcie łapkę w górę, mam nadzieję, że dobijemy tak z... Uwaga, z 10 tysięcy łapek w górę, będzie super. No i moi drodzy, <clears throat> macie na to 3 sekundy, ja czekam. 3, 2, 1. Okej, jeśli wam się udało, to oczywiście napiszcie w komentarzu. A ja dzisiaj chciałbym wam pokazać bardzo jedną rzecz. O, hej. Słuchajcie, ogólnie tak. Może przejdźmy się tyłami mojego miasta. Jeszcze tutaj nie miałem czasu zbytnio, żeby poremontować, słuchajcie. Kto napisał, że jest to stodoła? Gratulacje. Gratulacje, jeśli ktoś napisał z was, że to jest stodoła pod ostatnim odcinkiem, no to świetnie, bardzo się cieszę. Pamiętajcie, żeby wbić na mój drugi kanał, Matruner. Oczywiście bardzo będę wam wdzięczny. I słuchajcie, co mi się tutaj nie podoba? Patrzcie, co to jest. Kto to jest? Co to za typo? Co ty tu robisz, gościu? Słuchajcie, spróbujemy go złapać. O, patrz, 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 patrz. Schodź na dół, schodź na dół, gościu. Okej. Lamy też tutaj zostają. I patrzcie, mamy już <laughs> pierwszego mieszkańca Matrunerowic. Okej, z lamą na czele. Przydałaby się tutaj ta lama. Przydałaby się tutaj ta lama. Okej, patrz. Spróbuję cię ją zrzucić tutaj. Okej, udało się. Dobra, będzie pluła na mnie. Dobrze, to... Dobra, to jest moje. Ale patrzcie na to. Co tu się dzieje? Zobaczcie na to. Tak. Mamy tutaj, słuchajcie, teren prywatny i mamy zieloną wełnę. Czy ktoś był w mojej wiosce? Czy ktoś był w mojej wiosce? Jeśli wiecie, dajcie mi znać w komentarzach, bo kompletnie jestem zdziwiony, że coś takiego ma miejsce. Kompletnie nie spodziewałem się, że ktoś może tutaj przyjść. Szukamy jakichś oznak, czy ktoś był w mojej wiosce. No creepery są zielone, ale no creepery raczej z bloków nie stawiają. One wybuchają i rozwalają wszystko. Więc o tak to wszystko... O nie, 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 nie rozwalcie! Okej, uciekłem, udało mi się uciec. Okej, rozwalę was. Oj, dobra, wybuch. No dobra, moi drodzy, to tak. Chciałbym jeszcze znaleźć jakieś poszlaki. Zielona wełna ewidentnie wskazuje na paliona. Ale palion przecież jest w Palionowicach, to jak on się to mógł znaleźć? Moi drodzy, nie wiem. Czy ktoś jest w mojej wiosce? Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Okej, ja wsiadam w łódkę i lecimy dalej. Patrzcie, co tu jest napisane. No jak byk, palion. Czyli Albo ktoś chce mi zmyłkę zrobić. No, co o tym sądzicie? Jeśli coś wiecie na ten temat, musicie mi napisać. No nie wiem, czy to faktycznie mógł być palion? <laughs> Dobra, czy jest sens to niszczyć? Słuchajcie, będziemy tą wełnę chyba niszczyli, bo ja nie chcę, żeby ona tutaj była. Mi szpeci okropnie. Dobra, tutaj widzę, że też jest kolejny taki typo, ale go bym chciał zostawić sobie zaraz. Dlatego zróbmy sobie nożyce, żeby zniszczyć to wszystko, co mamy tutaj. Tylko potrzebuję dużo, dużo... O, żelazo. Dużo żelaza raczej nie, ale ze dwa kawałki na pewno mi się przydadzą. Spoko. To teraz, moi drodzy, będziemy rozwalali tę całą wełnę. Sprawdzimy, czy coś się jeszcze pozmieniało. Czy ktoś tutaj baraszkował. Czy ktoś mi tutaj zrobił sobie trolla. Ja ewidentnie widzę, że tu jest palion i czy... I pytanie brzmi, czy faktycznie palion mógł być tutaj? Tylko jakim cudem on się tutaj dostał? Patrz, P, A, L, I, O, N. Dobra, rozwalam to, bo to szpeci mi strasznie tutaj. No i ktoś wie, gdzie są matrunerowice. Niesamowite. Słuchajcie, musicie mi pomóc. To jest misja dla was. Napiszcie, czy kto to mógł być? Kompletnie nie wiem, kompletnie nie wiem. Dobra, rozwalam to wszystko, żeby było dużo, dużo szybciej. To oczywiście musiałem wykorzystać nożyce do tego. No zielona wełna, ale to nic mi nie wskaże nawet. Jasno zielona wełna. I tyle. I tyle mam takich poszlaki. No ale dobra, rozwalamy to, bo nie chcę, żeby ktoś mi tutaj po prostu sobie, że tak powiem, robił ze mnie jaja i wie, ktoś z Wojanowiczan wie, gdzie mieszkam w tym momencie. No trochę słabo, bo powiem wam szczerze, chciałem się trochę odseparować od reszty. Nie powiem dlaczego, po prostu tak wyszło i tyle. Dobra, rozwalam, schowałem to wszystko. Słuchajcie, tutaj zrobiłem sobie krosno, dzięki któremu zrobiłem salon. Patrzcie, mamy tutaj napis salon, więc teraz już naprawdę wygląda to jak kozacki westernowy salon. I chyba naprawdę lepiej się to prezentuje. Dajcie znać, czy nie napisać tutaj na przykład... Właśnie, co ja chciałem tutaj zrobić? To miał być dom szeryfa, tylko tutaj się nie zmieści szeryf. Nie. No dobra, słuchajcie, połóżmy się spać. Czy ja dam radę spać? Nie, musimy poczekać, aż noc nadejdzie. Ale tu mamy kolejną poszlakę. Słuchajcie, mamy tu kolejną poszlakę, która jest tu. Okej. Spróbuję zrobić w taki sposób, by ten mieszkaniec... O, tak, patrzcie, żeby on sobie tutaj zamieszkał w tym domku. Tylko czy to jest wykonywalne? Proszę pana. O, właśnie o to chodziło. Dokładnie o to chodziło, że masz tutaj wejść i sobie zamieszkać. Super, akurat wyszło elegancko. Więc rozwalamy to. Może na razie jeszcze wypadałoby po prostu zrobić tak, żeby to przyblokować. Nie, on wyszedł! Nie! Nie! Z powrotem, z powrotem, gościu. Z powrotem tam masz wejść.
Okej, okej, nie, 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 szybko, szybko jakiś blok. Szybko, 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 nie mam żadnych bloków. O nie, uciekł! Tam pobiegł. Gościu. Czekaj, czekaj, ja muszę iść spać, słuchajcie, bo noc nadejdzie. Nie, jak nadejdzie dzień, to on się ujawni. Słuchajcie, on na noc pije sobie potkę niewidzialności, żeby nie było widać. I patrzcie, od razu napił się i jest git. <laughs> Dobra. Gdzie on jest? Co się z nim stało? O co kaman? On przecież tu był. <laughs> Niesamowite rzeczy się tu dzieją. O lol, ej, wiecie coś na ten temat? Czemu on zniknął? Ja go chciałem pakować do tego domku. A ciekawe jak ten drugi. Czy on tam jest? Dobra, musimy to sprawdzić, czy ten drugi gościu też znikł. Bo jeśli tamten znikł, to one po prostu znikają. Jeśli coś wiecie... Ej, widzę lamy i widzę jego główkę, więc na pewno on tam jest. Dobra, ale nawet podpłynę, żeby po prostu się przekonać na 100%. Na 100% muszę się przekonać. Dobra, mamy ciebie, gostku. I widzę, że tutaj sprzedajesz fajny. Bielica! Patrzcie, mamy tutaj, możemy bielicę kupić, to by było spoko. Akurat ten blok by był spoko, bo z niego można fajne, fajne naprawdę tutaj porobić rzeczy, więc może nawet się wymienimy w przyszłości. Ale ten gościu, gdzie on znikł? To jest dziwne, tu widzieliście, on był, był, był i znikł, pa go nie ma. Dobra. Ej, to teraz tak. Sprawdzam, czy coś jest w moim ukrytym, słuchajcie, tutaj przejściu, nie tutaj, tylko tutaj. O, i patrzcie, tutaj nic w skrzynce nikt nie brał. Czy ktoś tu schodził? Nie, tutaj nikogo nie było. Nikogo nie było w tym miejscu, no to jest chociaż tyle fajne. Ale dobra, wychodzimy stąd. I czekaj, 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 czy tutaj są jakieś zmiany? Tu zmian żadnych, żadnych zmian. No to spoko. Tu pod spodem też nic nie ma. Czy ja znajdę jeszcze jakąś poszlakę? Może ktoś jakąś tabliczkę zostawił? Nie, to są tylko tabliczki takie, które ja oczywiście napisałem. No i co? Na razie nic kompletnie nie widzę. O, jest jakiś exp! Ej, czy to jest po prostu z mobków, które po prostu się spaliły podczas dnia, że po prostu się zrespiły w nocy i spaliły się w dzień? Nie wiem, musimy to zbadać. Czy może ktoś tutaj był i po prostu kogoś rozwalił i exp został? Dobra, jeszcze jedno miejsce, które chciałbym zeksplorować, to ta kopalnia. I w tej kopalni może jeszcze ktoś tutaj był. Nie, no tutaj ona jest ciemna, więc na pewno nikogo nie było. No spoko, tam jeszcze coś. Dobra, zbadajmy po prostu każdy zakątek naszej mieściny. Tutaj creeper wybuchł chyba. Patrzcie, tu był wybuch creepera, więc może ktoś był, nie wiem. No ale te ślady, ja przecież tego, no nie ma takiej opcji, żebym... Ale tutaj jest złota! Mnóstwo, po prostu złota tyle, że szok. Można się tak obłowić.
<laughs> No świetnie, dobrze, wykopiemy sobie go. Kurczę, to wypisaliście mi, że jest tutaj tak złota dużo, że masakra to faktycznie jest prawdą, bo tego złota jest tutaj jak normalnie jak węgla w takich pozostałych biomach. No to fajnie, fajnie, czyli mogę być kompletnie bogaty. No nie, no w sumie złoto nie jest aż takim pożądanym materiałem w Minecrafcie, ale co tam. Można to zawsze przetopić i tyle. No dobra, czyli tam nikogo nie było, bo ktoś by sobie wydobył te złoto. Ale sprawdźmy tutaj. Nie, tutaj jest po prostu kopalnia, która się kończy. No, kończy się. Dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Czy coś jeszcze? Mam jakieś poszlaki? <laughs> Chyba już nie ma. Dobra, ale weźmy sobie tory. Słuchajcie, w ogóle miałem dzisiaj sobie nagrać, że przysyłam osadników, którzy oczywiście byli tutaj. Niedaleko jest wioska, w której oczywiście są osadnicy. I właśnie chciałem nagrać taki odcineczek, że ich tutaj przywożę. Patrzcie, w ogóle plan jest taki. Mogę wam pokrótce opowiedzieć, bo niebawem pojawi się pewnie odcinek, w jaki sposób muszę zaludnić tutaj moją wioskę, Matrunerowice. I powiem wam tak. Plan jest następujący. Otóż mamy tutaj mapkę, patrzcie, Matrunerowice znajdują się tutaj w tym wąwozie. Tutaj mamy te drzewka. I słuchajcie, jednym środkiem transportu, jaki wydaje się w tym momencie najbardziej sensowny, jest to łódka. Łódka, którą oczywiście bardzo, bardzo, nie wiem jakby to powiedzieć, po prostu bardzo karykaturalny sposób można wykorzystać, ponieważ łódką da się korzystać na lądzie, to jest dziwne. Z tego, co mi się wydaje, patrzcie, najlepiej by było tych osadników, którzy mieszkają tutaj, z tej wioski, wziąć łódką po prostu tutaj. Patrzcie, tu jest płaski teren, tu jest spadek w dół, tu jest również spadek w dół, w dół, w dół, w dół i prowadzimy aż do tej wody. Słuchajcie, tutaj wtedy łódką możemy przetransportować osadnika, jak nie tutaj, nie, nie tutaj, tylko jeszcze dalej, tutaj, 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 o, i w to miejsce, o, tu, tu, dostajemy się do tego morza. Właśnie, ja już to wszystko zbadałem, słuchajcie, tu mam odkryte. No i wtedy już bezproblemowo można to ich przetransportować do tej rzeczki, która jest tutaj. I wtedy jesteśmy naprawdę ustawieni, bo mamy osadników, których będziemy mogli wykorzystać do tego, żeby korzystać z ich usług, takich jak właśnie handel. No to by było fajne, fajne. No i czekaj, muszę jeszcze zbadać kolejne domki, czy przypadkiem tutaj nikogo nie było. No ale ewidentnie już więcej wskazówek nie ma, więc ktoś sobie zrobił jaja, napisał palion. Czy kto to mógł być? Jeśli wiecie, dajcie oczywiście znać mi tutaj w komentarzach.
No i moi drodzy, pamiętajcie, żeby wbić na mój drugi kanał matrunerPL Games, także pamiętajcie o subskrypcji również tego kanału, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden, żaden film z Matrunerowic, bo jak widzicie, naprawdę dużo się zmienia i kompletnie ten świat zaczyna być mega odjechany i kompletnie świetny. Dobra, także do zobaczenia, Cowboy Matruner oczywiście żegna się z wami, także Eldorado i na razie!